Władze ukraińskie dotarły już do kresu swojej wcześniejszej taktyki nie wchodzenia w konflikt zbrojny z rosyjskimi bojówkarzami. Zajmowanie posterunków milicji i budynków obwodowej administracji to jest punkt, który musi wywołać konflikt, a konflikt może oznaczać ofiary. Pytanie, jak zachowają się mieszkańcy wschodniej Ukrainy, zarówno ci, którzy bardziej czują się przywiązani do kultury rosyjskiej, jak i ci do ukraińskiej. Czy będą stali z boku, czy będą popierać jednak władzę w Kijowie, czy też przyłączą się do jakiegoś spontanicznego wybuchu na rzecz Putina. Pytanie wreszcie, jak zareaguje świat, gdy pojawią się pierwsze ofiary spośród Rosjan. Bo jak się domyślam, zastrzelonych ze strony policji ukraińskiej nikt specjalnie żałować nie będzie i nikt nie będzie potrafił wykorzystać ich propagandowo. Natomiast cywili rosyjskich, którzy mogą zginąć w takich walkach, Moskwa będzie wykorzystywać do upadłego. I co wtedy powie świat? Czy znowu zwycięży reakcja niech będzie tam spokój za wszelką cenę, czy też Zachód i cały świat będą umieć rozpoznać, kto jest agresorem, a kto się broni. Tak czy inaczej Ukraina stoi przed rozlewem krwi i będzie to jak dla każdego państwa, które walczy o niepodległość, bardzo duża próba. Pytanie, jak zniosą ją Ukraińcy.